Moi drodzy, odpowiem od razu, na samym początku, zanim w ogóle intro tego filmu poleci, na najczęściej zadawane przez Was pytanie. Czy to działa? Tak. Tak, to działa. Oprócz przeciwwskazań, olejku, techniki wykonywania i wszystkich szczegółów związanych z masażem bańką chińską na celulit, porównam Wam też kultowe Cellublue do tańszej bańki chińskiej z Allegro. Słuchajcie, celulit jest strasznie powszechny, bo nie trzeba mieć wcale nadwagi, żeby go mieć. Mają go też i szczupłe dziewczyny, no i rzadko kiedy zdarza się u facetów, bo jest przypadłością, która jest też związana z damskimi hormonami płciowymi. No i właśnie, to jest tak też, że kobieta, znaczy ciężko i niezdrowo dla kobiety, żeby w ogóle tej tkanki tłuszczowej nie miała, a ten celulit nie zawsze wiąże się z tym, że mamy niezdrowy tryb życia, że się źle prowadzimy, że jemy same świństwa i że się nie ruszamy, ale też często od hormonów i genetyki, na które wpływu za dużo nie mamy. Mamy dwa rodzaje celulitu, wodny i tłuszczowy, ale sposób na masaż bańką chińską jest, dzia- działa po prostu uniwersalnie, niezależnie od tego, który z tych celulitów macie. Ważne jest tylko, żeby technicznie dobrze to wykonywać, a tego się nauczycie z tego filmu, i żeby nie mieć przeciwwskazań. I to jest bardzo ważne, wymienię Wam tutaj je wszystkie. Ciąża, karmienie piersią, niewydolność krążenia, żylaki, problemy żylne lub krążeniowe, nadciśnienie, problemy z krzepnięciem, wady choroby serca, stany chorobowe i zapalenie skóry, wypryski, ropnie, naruszenie ciągłości skóry, rany, blizny we wczesnym stadium rozwoju, gorączka, choroby nowotworowe i zakaźne, padaczka, hemofilia, nowotwory, miesiączka, wiek powyżej osiemdziesiątego roku życia. Jedna z Was zapytała, czy można używać baniek, jak ma się na przykład żylaki albo problemy skórne. No i z tego wynika, że nie za bardzo. Pamiętajcie, że jeśli macie skłonności do... macie skórę naczyniową, płytką naczynioną, ja taką mam, to jeszcze bardziej skupcie się na technice, ale uważajcie, obserwujcie, bo nie zawsze wszystko jest dla wszystkich. Warto też się skonsultować z lekarzem waszym, który, wiecie, zna wasz stan dobrze. Padło też kilka pytań o tatuaże w miejscach zabiegowych. Czy i jak będę to stosować na udo, gdzie mam tatuaże, to nic mi się z nim nie stanie? Nie, absolutnie nie, o ile oczywiście tatuaż jest w pełni zagojony. Ja bym dała tak mu dobre półtora miesiąca, nawet dwa do zagojenia i po dwóch miesiącach wtedy możecie jechać z tym. Jeśli chodzi o walkę z celulitem, to w gabinecie kosmetycznym macie zabiegi z endermologii, masaże i drenaże limfatyczne. To, co możecie zrobić w domu, to regularne, ostre peelingi lub peelingi kawowe, szczotkowanie na sucho, no i masaż bańką chińską, który działa jak połączenie zwykłego masażu razem z drenażem limfatycznym. Możecie te wszystkie domowe techniki łączyć albo stosować oddzielnie, zrobić sobie po prostu taki plan zabiegowy.
Pytaliście mnie też regularnie o to, czy warto stosować dedykowane olejki. Można używać z innymi olejkami, na przykład Bambino, czy tylko dedykowanym. Myślę, że możecie użyć każdego olejku, dlatego że tutaj tym czynnikiem, który zapewnia Wam wysoką skuteczność, jest odpowiednia technika i ta bańka i te ruchy mechaniczne. To one naprawdę działają. Oliwka nam pomaga z lepszym przyssaniem, z poślizgiem i przy okazji nawilżeniem, regeneracją skóry. Oczywiście są lepsze olejki i gorsze, ale nie pokładajcie w nich jakiejś takiej właśnie nadziei. To nie ten preparat, tylko to ta bańka i wasza dobra technika. I regularność. Możecie sobie taki olejek też zrobić samodzielnie i będzie on na pewno bardzo dobrej jakości. Z gotowych produktów w dobrej cenie na pewno w Rossmannie znajdziecie olejek z Alterry. On jest dedykowany do celulitu, ma fajną szklaną butelkę. Pięknie pachnie, słuchajcie, grejpfrutem, bo właśnie ma tutaj też yy, olejek z grejpfruta. No, więc jest bardzo przyjemny. Ja też używałam takiego olejku Sexy Mama, ale równie dobrze możecie takiej zwykłej olejki, olej, olejku Hip używać, a jak nie macie, to autentycznie możecie nalajcie sięgnąć po, słuchajcie, to na czym smażycie, nie wiem, olej kokosowy albo olej z pestek winogron. Ale jak lubicie mały D I Y, to możecie z dużym powodzeniem zrobić bardzo fajny, dobrej jakości olejek samodzielnie. W kwestii celulitu dobrymi olejami jest olej migdałowy, z pestek malin, sezamowy, makadamia, jojoba i kokosowy. Do jednego lub mieszanki tych olei możecie dodać odrobinę, kilka kropli olejku eterycznego, który jeszcze wspomoże, tam delikatnie podkręci ten efekt. Mówię tutaj o eterycznym olejku cynamonowym, pomarańczowym, grejpfrutowym, tymiankowym, rozmarynowym albo paczuli, żeby był pięknie jeszcze pachnieć. To, na czym skupiałam się przez ostatnie tygodnie, to test porównawczy, który da odpowiedź na to pytanie. Czy zdecydowanie bańka Cellublue różni się od innych? Tańczysz? Czy zdecydowanie bańka Cellublue różni się od innych, tańszych? Moi drodzy, nie trzeba mi było tutaj w ogóle aż dwa razy bo pytać, bo, bo tak naprawdę to też było powodem i zajawką do filmu, bo widziałam tak wiele razy to Cellublue na Instastory i w ogóle w sieci, yy, że w ogóle stwierdziłam, że jak już się tak biorę za siebie, mam taką fajną motywację wewnętrzną z jedzeniem, z ruchem i w ogóle z tym wszystkim, to czemu tego nie połączyć jeszcze właśnie z kuracją antycellulitową, żeby jakoś sobie wyrównać um, te moje uda, które przez moje też wahania wagi wyglądają tak naprawdę z wiekiem coraz gorzej. No i y, zakupiłam sobie takie Cellublue, przepiękne. Trzeba przyznać, że wygląda bardzo ładnie. Kosztowało e, wtedy, kiedy je kupowałam kilka tygodni temu, osiemdziesiąt dziewięć złotych i było tylko takie w takim jednym rozmiarze. Ta bańka to bańka uniwersalna, która ma łączyć e, wielkością bańki, które wcześniej były dostępne, czyli była tam S i L, a ta jest po prostu po środku. Z drugiej strony zajrzałam na Allegro i zobaczyłam tam kilka różnych, bardzo podobnych zestawów. Nie ma za bardzo pojedynczych, o, o, tak w ogóle, bo Cellublue jest jedno, jeden, jeden rozmiar kupujecie, cyk, jest jeden. A na Allegro zobaczyłam, że to są zestawy, że jest ich kilka, no więc Kupiłam właśnie ten, który wydawał mi się najbardziej legitny. E, kosztował pięćdziesiąt złotych i zawierał cztery bańki. To jest największa, potem średnia. U, u, czekajcie, to spróbuję zmieścić wszystkie naraz. Mniejsza i taka całkiem malutka. Y, jak widzicie, dobra, wezmę jedną, żebyście zobaczyli z bliska. Detal wykonania tutaj nie równa się temu, jak wygląda Cellublue. Cellublue jest taką, wiecie, elegancką banieczką. Jak taki ładny talerz z porcelany, a tam taki mały deser, trzy krople czekolady i jeszcze takie <laughs> sosem. To Cellublue jest takie, czy takie coś, a to jest po prostu taki, wiecie, pff, sernik na talerzu. Ale wiecie, kupujemy to, żeby działało, <laughs> żeby było fajnie i dobrze. Ścisnę je na raz i też zobaczycie, jak one się zginają, bo tutaj do tej tańszej wkładam znacznie, znacznie mniej siły i jest dużo bardziej plastyczna. To, że ona ma takiego bańkowego swojego, swój brzuszek, sprawia, że z jednej strony no troszkę trudniej jest czyścić ją, ale jakby tam nie wchodzi, wiecie, brud, brud, no bo to jest wasza skóra i olejek, więc bez problemu możecie tutaj wyczyścić. Ale z drugiej strony te krągłości sprawiają, że dużo łatwiej się ją trzyma stabilnie w ręku i łatwiej ściska. Czy z krótszymi, czy z dłuższymi, jak teraz mam paznokciami, nie mam z tym problemu. Z Cellublue trzeba się naprawdę napracować, plus bardzo często uciskam sobie paznokcie, co jest niemiłe. Do masażu trzeba tych ruchów wykonać naprawdę wiele, więc to, ile trzeba tych zacisków robić, to jest naprawdę męczące i to bywa męczące, zwłaszcza te pierwsze kilka razy. Oba te produkty są wykonane z silikonu i przy obu producent zapewnia, że to jest silikon dobrej, wysokiej jakości, yy, więc nie miałam żadnego problemu ani z myciem, wiecie, nic się takiego nie działo. Czy przy myciu, czy w, w zimnej, gorącej wodzie, czy z mydłem w ogóle, no nic w ogóle, na żadnej z tych rzeczy po prostu luz, git, żadnego zmęczenia materiału, żadnego przerwania materiału, nie ma problemu też jakby jak ma to styk, wiecie, stykanie się z paznokciami, no, no nic, nic, po prostu jest to wytrzymałe. Z ostatecznym podsumowaniem z, przeciągnę Was trochę do końca, ale teraz odpowiedzmy sobie na bardzo ważne pytanie. Jak dokładnie się masować? Po pierwsze, skórę smarujecie dużą ilością oliwki. Nie żałujecie, spokojnie dwie, nawet trzy pompeczki na, idą na jedno udo. Dokładnie rozsmarowujecie ten olejek po całej okolicy z lekkim zapasem, czyli zjeżdżam troszeczkę niżej w okolicy kolana i ciągnę go też na dupkę. Łapię za bańkę, ściskam ją poniżej okolicy, do której chcę, żeby ona była zassana i w tym czasie, robiąc ruch ku górze, puszczam ją, żeby się zassała. Ciągnę ją w kierunku serca i znów delikatnie naciskam zaraz przy miejscu, w którym chcę, żeby puściła.
Zobaczcie, jak ten ruch wykonuję specjalnie, powoli, kilkukrotnie, żebyście zobaczyli dokładnie. Ważne tutaj jest to, że niezależnie czy waszą partią są uda, pupa czy brzuch, to zawsze kierujecie ruchy ku sercu. Starajcie się pracować nad jak najbardziej prawidłową techniką, która też oszczędzi wasze naczynka krwionośne i no też będzie lepsza yy, i zdrowsza dla was. Pamiętajcie o delikatnym przyciśnięciu, zassaniu skóry, robiąc już w tym czasie ruch ku górze. To samo z odpuszczeniem bańki. Po prostu przyciskacie, nie odrywacie jej. Jak nabierzecie wprawy, to po prostu jedziecie szybko i to wszystko no po prostu elegancko i bardzo y, sprawnie Wam y, przechodzi. Jedną okolicę warto jest masować około trzy cztery minuty. Ja sobie zwykle włączam jedną piosenkę, bo to jest taki czas i wtedy wiem, minęła pioseneczka, lecę do drugiego uda, druga pioseneczka i cześć nara. <laughs> Te bańki mają bardzo zbliżoną średnicę, różnią się tylko milimetrami. Chociaż ta wydaje się większa, ale to jest te, te, ta, ta sama okolica, którą można było zastać, więc łatwo było mi je porównać w pewnym sensie, ale z drugiej strony to, czego mi zabrakło w Cellublue, to to, że to jest tylko jeden rozmiar, a tutaj mogłam złapać mniejszą, kiedy tego potrzebowałam. W niektórych miejscach, niektórym osobom może być trudno zastać niektóre okolice. U mnie na przykład troszkę problematyczne, mimo moich dużych ud, jest ich przód. I wtedy ja wolę złapać za taką mniejszą bańkę, bo mogę po prostu dużo bardziej tą okolicę dopieścić. Jeśli macie węższe udka lub stosujecie je, na przykład je do ramion, to nie wyobrażam sobie tak dużej bańki zastać tutaj na ramionach, no bo no po prostu nie da, no nie da rady. No, no nie da rady. Czy na brzuchu też, brzuszek też jest mniejszy trochę. Ruchy, tak jak wspomniałam, zawsze robicie w kierunku serca. Mogą one być pociągłe, ale równie dobrze możecie robić kółka lub zygzaki. Ja uważam, że te pociągłe i zygzaki na udach są najłatwiejsze. Jakoś tak mi najłatwiej przychodzą. Pamiętajcie, żeby się nie zniechęcać przy pierwszych kilku razach, bo na początku to jest taki ruch, którego się nigdy nie uczyłyście, ale obiecuję Wam, że do wprawy dochodzicie naprawdę szybko. Ważne, żeby na początku ruchy wykonywać, nie robić tego, żeby robić na czas, żeby robić je szybko, tylko żeby robić je powoli, ale dobrze technicznie. I potem wasza skóra, wasza skóra, wasza ręka i wasz mózg to ogarnie i bez problemu po skórze będziecie ciągnąć tą banieczkę, e, myślę, że po tygodniu. Już naprawdę szybko, sprawnie i bezproblemowo. Czego nie robić? Nie zostawiać po prostu zassanej bańki, bo to po prostu możecie, no, no niedobrze, nie robimy tak. Czego jeszcze nie robimy? Nie kończymy ruchu po prostu odciskając bańkę na siłę, wykonując dźwięk. Kolejne ważne pytanko, czy są potem siniaki? Zdarza się, zwłaszcza na początku. Ja jestem osobą, która ma bardzo wrażliwą skórę, jeśli o to chodzi, i na początku wyszło mi kilka siniaków. Były one naprawdę delikatne i powierzchniowe i chciałam też Wam przyznać, że jakby chciałam Wam podkreślić to, że jeśli chodzi o moje nogi, czy przedramiona i siniaki, to mnie wystarczy dotknąć mocniej.
I ja już mam tego siniaka. Więc to jest też tak, że one nie były na przykład bolesnymi siniakami i to mnie nie bolało. No ale teraz kolejne pytanie. Czy to boli? Nieprzyjemne i może bolące jest to, kiedy nie zastosujecie odpowiedniej techniki albo kiedy tej techniki się uczycie. Ale kiedy wiecie, jak to skorygować, żeby było dobrze, no to to już się potem za bardzo nie zdarza. To może nie być jakieś bardzo miłe, ale nie nazwałabym tego, że to jest bolące. To też zależy od stopnia zaawansowania waszego celulitu, bo też celulit liczy się, jakby można, jest, ma gradację swoją yy, i może być tak, że jeśli ten celulit jest trochę bardziej zaawansowany, może was boleć. Ja bym wam poradziła skonsultować się w tej sprawie po prostu z dermatologiem. Wiecie już, co robić, czego nie robić, no a teraz jak często to robić? Jeśli zaczynacie, to najlepiej jest to robić codziennie lub co drugi dzień, ale wtedy na zmianę na przykład z jakąś techniką inną, czyli z peelingiem kawowym na przykład. No dobra, ale czy w ogóle widać efekty, a jak tak, to po jakim czasie? U mnie pierwsze efekty były widoczne po dwóch tygodniach, po trzech już tak nie dało się temu po prostu zaprzeczyć, ani trochę. I z researchu do tego filmu też wynika, że większość dziewczyn ma wyniki od dwóch do czterech tygodni codziennego takiego masażobańkowania. No i jaka jest ta skóra? Skóra jest zdecydowanie gładsza w dotyku, to znaczy w ogóle naocznie mniej widać nierówności od celulitu, kiedy jestem w spoczynku. Też znacznie mniej widać, kiedy skóra jest ściśnięta. Znacznie mniej. Plus jeszcze taki, że jak dotykam, masuję się ręką, no po prostu się dotykam po udzie, no to skóra jest dużo bardziej elastyczna, sprężysta, no i czuję, że jest dużo bardziej równa. Yy, oczywiście skóra w samym feelingu jest dużo bardziej nawilżona, ale to już jest y, efekt uboczny olejkowania. Słuchajcie, no jakie jest teraz podsumowanie tego wszystkiego? Yy, Ja zamierzam kontynuować całość, yy, używając bańki regularnie co dwa trzy dni. I teraz której? Na pewno nie tej. Bo tą chciałam wyrzucić przez balkon, jakbym miała balkon, po dwóch dniach użytkowania. Tak dużo siły trzeba w nią włożyć, żeby móc się zassać, że to jest masakra. Słuchajcie, to jest tylko mechaniczne urządzenie. Jeśli jest zrobione z odpowiedniego materiału, a oba są, yy, i robi to, co trzeba, z odpowiednią siłą, którą trzeba, no to kurde. No, dla mnie ta jest demotywująca. Nie dość, że ma jeden rozmiar, kosztuje dwa razy tyle, yy, no to jeszcze muszę w nią włożyć bardzo dużo siły i zgniatać paznokcie, czego strasznie nie lubię tego uczucia, tak sobie wgniatać jakby, że, mm, nie fajnie. Ta robi wszystko, czego bym potrzebowała, nie, jakby nie czuję braków żadnych, a kiedy czuję jakiś brak, to po prostu sięgam sobie po mniejszą i, i też jest git. Nie ma nic w bańce Cellublue, co może Wam zapewnić skuteczniejsze rezultaty. Na pewno będzie ładniej wyglądać na półce, ale umówmy się, to nie jest rzecz, którą się trzyma na wierzchu, żeby się pochwalić, no bo jakby kwiatki lepiej potrzymać sobie na półce, nie? Kluczem jest, słuchajcie, narzędzie, które Wam ułatwi pracę. Oliwka, którą po prostu lubicie i systematyczność, no bo już dokładnie z tego filmu wiecie, jak ten masaż wykonywać.
Trzymam za was kciuki, za wasze efekty i no po prostu go for it, girls. To naprawdę niewiele rzeczy, takich beauty, jesteśmy w stanie uzyskać w domu. Tak prostą inwestycją czasu jak pięć minut każdego dnia i bańką, zestawem baniek, który jest za pięć dyszek. To jest po prostu warte spróbowania, słuchajcie. Linki do, do jednego i do drugiego wam dam. Bo czemu nie? Wszystko jest na dole. Trzymam za was kciuki, bo to jest w zasięgu wszystko ręki. To jest proste. Dzięki, cześć.